No siemanko widzowie, dzisiaj wam odpowiem na pytanie takie, wiecie jakie, zaraz wam powiem. Chodzi o to, czy się zaszczepię. No a wiecie na co? Na tego świrusa pizdusia. Nie wiem, pomyślę. Powiem wam szczerze, chyba nie, raczej nie, bo gdzieś tam było, coś na internecie widziałem, że jakiś ktoś się zaszczepił gdzieś tam, nie wiem czy to... Kurwa, właśnie nie wiem w jakim kraju, a coś tam było na internecie, czy ktoś się zaszczepił właśnie tą szczepionką na tego świrusa? Umarł. Aż 3 osoby umarło, ty. Słyszycie? 3 osoby. I ja mam się tym zaszczepić, kurwa? Znaczy ja się nie zaszczepię, dopóki mnie nie będą tego zmuszać, wiecie, kopać, kurwa, nie wiem, jak będę jeszcze się dobrze bronił, no to nie wiem, to się tego nie zaszczepię, nie? A jak kurwa już mnie zmuszą, wiecie, ręce skajdankują mnie, kurwa, dadzą tą szczepionkę jebaną, no to już będę zaszczepiony, to już trudno, chuj tam. Zobaczymy. No bo w sumie to ja jestem, kurwa, tego, wiecie widzowie, odporny, jestem młody, kurwa, nie taki tam 80 plus, którzy osoby już, kurde, w takim wieku to wiadomo, że umierają, ale na pewno nie na tego świrusa, wirusa, mają słabszą odporność, to im się nie dziwię, że umierają, ale nie, że ja, młody, kurde, mężczyzna, silny, ta, umiera na świrusa, no to coś jest nie tak, nie? Na pewno ktoś tam umiera, ale bez przesady, że takie liczby, kurwa. Kłamią w tym w TVP-ie czy co tam, wiecie, kłamią, że tyle osób umiera. No to nie jest prawda, bo jeszcze są inne przecież choroby. Kurwa mać. No. Jakim prawem, że tyle osób umiera? Co oni tam pierdolą w ogóle? Co to za jakieś liczby tam podają? Tyle osób zakażonych, kurwa, tyle umiera. No jeszcze co? Niech jeszcze pomyślą, kurwa. Na pewno kogoś to łapie, ale bez przesady, kurwa, że nie tyle osób, co oni tam podają. 15 tysięcy zakażeni, 500 umarło dziennie, 1200, milion od razu, milion umarło, kurwa. No, także widzowie widzicie, no. Aha, co się zaszczepię, czy... Aha. No to chyba to było pytanie takie. Jeszcze jakie może być pan pytanie, no. Ale zacząłem prawko, wam powiem. Pochwalę się, już zacząłem, nie? Chodzić na te jakieś zajęcia tam, wiecie. Do tego Arka. No, Arka czy... No, jakie, no Arka. Do Arka tego, z Facebooka tam będą wiedzieć, o co chodzi. No, do tej szkoły Arka chodzę. Jest wspaniale, powiem po pierwszej lekcji, zarąbiście, no. Co wam mogę powiedzieć, no. Ile tam miesiąc pochodzę, praktyki zdam na pewno. I będzie gitara, będę zapierdzielał po asfalcie. No, zarąbiście będzie, widzowie, powiem wam szczerze. No, co tam jeszcze mogę wam powiedzieć? Nie wiem, widzowie. Jakieś pytanko zarzucić, co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? A, do pracy może trzeba zacząć pójść, ale to chyba po tym właśnie pójdę. Jak to się nazywa? Po tych prawku? Po prawku jak zrobię całe, nie wiem. Albo po teorii pójdę.
Albo jeszcze te, nie wiem, teraz może jakoś na dniach się do jakiejś pracy zapiszę. Bo jak będą jazdy, to może rano, później po południu, nie wiem. Bo na teorię to chodzę po południu. No, tak bardziej wieczorem. Nie wiem, od 16 albo o 17 zawsze. I zajęcia się zaczynają, tak chodzę sobie, no. No, także co tam jeszcze mogę powiedzieć? O coś ten zegarek, kurwa, odwrotnie chodzi tutaj, widać. Odbicie chyba lustrzane jest, czy coś. No, widzowie. O, jak tam u was? Piszcie w komentarzu. No, chwalcie się, co tam u was słychać, jak tam jest. Zrobiście, zrypanie, chodzicie do pracy, nie chodzicie, robicie prawko, zamierzacie zrobić prawko. Piszcie, piszcie, co tam wiecie. Piszcie w komentarzach, co chcecie, kurwa. Mogę poodpowiadać w komentarzu na kilka pytań, jak macie jakieś, także no. Możecie zadawać pytania jakieś różne w komentarzu, to sobie podpowiadamy tam w komentarzu. Elegancko będzie. Także widzowie, jak się podoba, like, sub i dzwoneczek, bo to jest bardzo ważne. Dużo osób, kurde, nie subskrybuje mój kanał, a ogląda bez suba, nie wiem, tam chyba 40% ogląda bez suba, a 60% ma tych subskrypcji, kurde, widzowie, jestem trochę załamany, kurwa. No na chuj oglądacie, kurwa, niektórzy bez suba, no bez jaj. No, jak kochacie swoją matkę, to dajcie suba i tyle, a nie, kurde. No nie wiem, jak tak można. No, także na razie, elo. Już nic nie gadam, kurde. Bo to jest żałosne. Jak można oglądać bez subskrypcji i bez dzwoneczka? Jeszcze bez łapki w górę. No ja nie rozumiem was. Dobra, na razie, elo, papa. Do następnego.